Od samego początku naszego życia jesteśmy oduczane słuchania siebie, słuchania swojego ciała, swojej intuicji, no bo przecież wszyscy wszystko wiedzą lepiej na nasz temat. Czy nam jest zimno, czy jesteśmy głodne, czy jesteśmy zmęczone, czy musimy pospać akurat dokładnie w tym momencie. I niestety zatracamy tę naturalną, o tu mamy mistrza drugiego planu, zatracamy tę naturalną zdolność rozpoznawania, co jest dla nas dobre, a co nie. I niestety później całe wychowanie, szkoły, wszyscy wokół, którzy wiedzą lepiej, jeszcze bardziej w nas to niszczą i sprawiają, że nasza uwaga jest na zewnątrz i my cały czas słuchamy tego, co ktoś nam powie, jak mamy żyć, jak mamy zarabiać pieniądze, jakiego partnera mamy wybrać, jakie powinnyśmy być jako matki i tak dalej, i tak dalej. A tak naprawdę jedyna prawda, jedyna odpowiedź, która będzie cię karmić, jest w tobie. I ja nie powiem ci, nigdy nikomu nie powiem, jak ma żyć i co ma zrobić. Ja jedynie kobietom, z którymi pracuję, pomagam dojść do tego miejsca tu, w sobie, tej prawdy, bo tylko ty wiesz, co jest dla ciebie najlepsze. Tylko żeby do tego dotrzeć, trzeba zrzucić te wszystkie prawdy, które nam nawrzucano, te wszystkie łuski cebuli, którymi żeśmy nasiąknęły, czyli to, co powinnam robić, to, co muszę, to, czego oczekuje społeczeństwo, partner, matka i moje dzieci. I żeby dotrzeć do tego trzonu. I o tym jest webinar dziewiętnastego września o godzinie dwudziestej, czyli właśnie jak przestać słuchać całego świata, który oczywiście teraz nas z każdej strony poucza i mówi, jak mamy żyć, co mamy jeść, jaki sport mamy uprawiać i tak dalej, i tak dalej. Żeby to wszystko odrzucić i dojść do tego miejsca prawdy, naszej prawdy, twojej prawdy, która jest w tobie i którą, do której tylko ty możesz dotrzeć. Ja ci tylko w tym pomogę. Zapisz się w linku pod postem.